Jak długo pani zajmuje się malarstwem?
No tak naprawdę odkąd pamiętam, to znaczy od dziecka. Zawsze lubiłam rysować i malować i później już zaczęłam się kształcić w tym kierunku.
Mhm. Dlaczego obrazy nazywają się drobiazgami wystawy?
Dlatego, że zgromadziłam pozornie drobne, czyli fizycznie małe przedmioty bądź sytuacje, które są ujęte symbolem jakiegoś przedmiotu, które można by nazwać małymi fizycznie czy nieistotnymi w jakiejś wielkiej sferze czy działalności, bo dotyczą moich osobistych spraw. Natomiast mentalnie, wrażeniowo, wspomnieniowo dla mnie są istotne, czyli uwypuklenie na pozór rzeczy małych, które może nie zawsze zauważamy, może często pomijamy, rzeczy również codziennych, codziennego użytku, jakieś kubeczki, naczynia, a one tak naprawdę mi wiążą się z konkretnymi sytuacjami, ale tak naprawdę każdy, wydaje mi się, odnalazłby takie drobiazgi w swoim życiu. Każdy z nas ma jakieś drobne pamiątki po dziadkach, czy jakieś od bliskich osób otrzymane, jakieś zasuszone liście w książkach, jakieś pamiętne piórko z tylko dla nas ważnego spaceru. Więc myślę, że jest to po prostu zwrócenie każdemu. Nie, to jest ekspozycja moich drobiazgów, ale to jest zwrócenie każdemu uwagi, zobacz, ile masz na co dzień pięknych drobiazgów. Więc nie narzekaj i nie smuć się. Zobacz, ile masz słońca w filiżance porannej kawy, jak pięknie ptak śpiewa. Po prostu we wszystkim można odnaleźć to, co piękne i to, co ważne. To jest zwrócenie uwagi na rzeczy pozornie drobne, które tak naprawdę często stanowią o tym, że coś jest ważne, a czasami jest najważniejsze dla nas.
Jak pani jest związana emocjonalnie z pracami?
Jestem, nie ukrywam, ponieważ w każdej pracy zostawiam kawałek siebie, ale myślę, że to już tak jest i po prostu ja trochę nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Ja przy każdej pracy się spalam, to znaczy można to porównać trochę do treningu może sportowca, albo jeżeli Kamil Stoch otrzymuje złoty medal, no to on czuje, że to jest jego praca i to jest spełnienie jego marzenia, tak? Od kiedy miał 12 lat, czyli nie może nikt, kto coś osiąga na zasadzie efektu, który sobie zamierzył, powiedzieć, że ach, to było tak od niechcenia i bo taki miałam nastrój, nic innego nie miałam lepszego do roboty. Po prostu to jest ten moment, kiedy wtedy tylko jestem ja i ta praca i te pastele, które się sypią kolorowym proszkiem dookoła i są po prostu brudne palce. No i nawet nie mogę wtedy jak gdyby innych rzeczy robić. Wszystko wtedy, cały świat zostaje na boku i także później patrząc na każdą pracę, no doskonale wiem, kiedy, w jakiej sytuacji była rysowana i no, wracają te emocje. A jednocześnie bardzo lubię dawać moje prace. Także bardzo wiele prac po każdej wystawie. Jeżeli tylko ktoś ze znajomych chce, to po prostu ja podarowuję tę pracę. I wtedy cieszę się, że gdzieś ten kawałeczek tej mojej takiej dobrej energii, bo z reguły utrwalam chwile ważne dla mnie, ale takie radosne, to znaczy znaczące i myślę, że kawałeczek jest gdzieś zawsze przekazany tej energii takiej właśnie pozytywnej i wtedy cieszę się, że ktoś ma moją pracę i no i gdzieś tam może ta odrobina tej radości później przenika.
Da Pani jakieś niezwykłe wydarzenie związane z malowaniem?
<clears throat> Oj, to mnie pan zaskoczył. Niezwykłe wydarzenie. No, niejednokrotnie się zdarza, ponieważ tutaj te prace są rysowane pastelami, które fizycznie są kruche, miękkie, sypią się, palce się brudzą od nich. Bardzo łatwo jest zrobić plamkę, jeżeli się nie uważa w tle, bo ja nie mówię o plamkach, które można by robić dłońmi celowo, ale jeżeli akurat nie chcemy tej plamki, no to takim zdarza się niejednokrotnie, mimo że sztaluga ma różne zabezpieczenia, że po prostu w nieoczekiwanym momencie, ni stąd, ni zowąd praca spada. No i wtedy już nigdy nie wiem, czy jak ją podniosę, czy ona coś z niej jeszcze będzie, czy już po niej, ale takim faktycznie szczególnym wydarzeniem, którego nie mogłabym zupełnie zaplanować, Jest tutaj prezentowana praca bardzo archiwalna, ale dałam ją właśnie z tego powodu, że ma dla mnie szczególne znaczenie, ponieważ jest tam narysowana zabawka mojego syna z lat dzieciństwa, a pamiątka na tej pracy właśnie koło tej zabawki są takie przeciągnięte paluszkami kolory właśnie, czyli praca jest wycięta, bo to była na większym formacie, ale zostawiłam ten fragment, ona być może nawet nigdy jako cała taka duża całość nie była dokończona, ale zostawiłam to i wycięłam właśnie ślady palców mojego syna, czyli to może takie, nie mogłabym tego zaplanować, on po prostu podszedł, był na tyle mały, że tam po prostu prawdopodobnie nie miał nawet świadomości, że to się rozmarze i zwyczajnie zaczął to dotykać i właśnie rozmazał, czyli i zostawiłam tą pamiątkę i jest dla mnie uroczym momentem.